Uwaga! Poniższy materiał zawiera znaczącą liczbę przekleństw, nie obejdzie się też bez nieśmiesznych rasistowskich żartów oraz ogólnie ten program jest głupi i powoduje HIV, więc jeśli jesteś miękką piczką, nie oglądaj. Strzelę gola i będę zajebisty. Spokojnie, ja dobiję. Sorry chłopaki, lewa. Spokojnie, gaj złapie. Kurwa. Zrobię skok na ninja. Masz korkami po jajach, śmieciu. A tobie, frajerze, zapierdolę jeszcze kosę. Borussia Dortmund ist dein Zuhaus, Borussia, Trickst 1 Gegner aus, Borussia, hier kommt der BVB, Borussia, der kämpft und singt ole. Wychodzę kurwa, nie zostań, ja zatrzymam tego śmiecia. Kurwa Przemek, mówiłeś, że go zatrzymasz. Ale teraz ci zajebie z RKO. Spalę ci matkę i wyrucham dom. BD jak Messi, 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 BD jak Messi. A tu po raz kolejny widzimy niezawodność Goal Line Technology. Dobra robota. Niezawodność to nasze drugie imię. Czas na rozwiązanie tej zagadki, pora zacząć od matematyki. Zlatan Ibrahimović urodził się w 1981 roku. Thiago Silva urodził się w 1984 roku. 1984 minus 1981 daje 3. Wiesz, co ma trzy boki? Trójkąt. Thiago Silva jest Illuminati.